Faceci już tacy są, że we wszystkim widzą współzawodnictwo. Kto szybciej ruszy ze świateł, kto zje więcej burgerów, to tylko przykłady, które można by było wymieniać bez końca. Prawdziwa batalia rozpoczyna się dopiero przy grach, gdzie wśród dźwięków triumfu wygranych słychać też niezbyt pochlebne słowa przegranych. W mojej dzisiejszej solówce pokażę Wam, jak samodzielnie wykonać stół do piłkarzyków, który dostarczy rozrywki, a także pozwoli wykazać swoją wyższość nad kumplami, którzy wezmą udział w rozgrywce. Zobaczcie! Aby go wykonać, będę potrzebował płytę meblową, kantówki, folię samoprzylepną, taśmę klejącą i izolacyjną, metalowe opaski, wkręty do drewna, złączki do węża ogrodowego, siatkę, piankową izolację do rurek, rurki oraz listwę wykończeniową. Na początku na płytach o rozmiarze sześćdziesiąt na dwadzieścia centymetrów wyznaczam miejsca na bramki i wycinam zaznaczone fragmenty. Teraz na płytach o rozmiarze sto dwadzieścia trzy przecinek sześć na dwadzieścia centymetrów wyznaczam miejsca pod rurki i nawiercam je. Schemat i potrzebne wymiary będziecie mieli oczywiście dostępne pod linkiem w opisie. Aby ukryć powstałe niedoskonałości, na miejsca wiercenia przyklejam pasek taśmy samoprzylepnej, nacinając ją nad otworami na krzyż. W przygotowane miejsca wkręcam łączniki. Teraz do blatu przyklejam zieloną folię samoprzylepną, po czym przykręcam wszystkie boki. W bramkach mocuję siatki i pierwszy rozdział mamy już za sobą. Boicho mamy praktycznie gotowe, więc czas zabrać się za piłkarzy. Z kantówki wymierzam jedenastocentymetrowe odcinki, po czym odcinam je i szlifuję. Na przygotowanych klockach odmierzam cztery centymetry od góry, wyznaczam środek i nawiercam te miejsca wiertłem łopatkowym o średnicy szesnastu milimetrów. Teraz połowę z nich oklejam srebrną taśmą, a drugą część czarną. Moich piłkarzy nasuwam na rurki i zabezpieczam taśmą izolacyjną. Następnie od zewnątrz nakładam metalowe opaski zabezpieczające rurki oraz piankową izolację, która będzie rączką każdej z nich. Pozostało już tylko zamaskować wszelkie niedoskonałości listwami maskującymi oraz taśmą.
Nie wiem, czy to widzieliście?
<laughs> Obawiam się, że z takimi piłkarzykami wasi kumple zechcą coraz częściej was odwiedzać, ale to chyba nie powinno być wielkim problemem. Turnieje, które będziecie mogli zorganizować dzięki temu, na bank będą ogromną atrakcją każdej imprezy. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków na kanale Castoramy, to kliknijcie subskrybuj. A jeżeli podobnie jak Andrzej z Lublina chcecie wzbogacić swój garaż o nowego Volkswagena Jettę, to koniecznie weźcie udział w urodzinowej loterii Castoramy. Na razie! Gramy!
Dawaj, dawaj, dawaj! I gol!